Spójrzcie, widzowie, tylko na to, co żeśmy znaleźli. Złoto i obok diament i do tego skrzyneczki. Jeszcze w nie nie zaglądałem, więc zajrzyjmy i zobaczmy, co tu jest. Tu jest naprawdę dużo diamentów i dużo złota. Więc ja patrzę do diamentowego, a smileslow patrzy do żółtego, do, do, do złotego znaczy się, bo on ma taki kolorek bluzki bardziej podobny, a ja mam bardziej podobny do diamentowego. Także w skrzynkach co my tu mamy? Łopanie! Ej, ale fajne itemy. Dobra, ja mam pomysł. Ej, to jest chyba rywalizacja. Smileslow, będziemy rywalizować ze sobą. Ty będziesz złotem, a ja będę szmara... E, tym, diamentem, znaczy się jakimś szmaragdem, przecież tu szmaragdów nie ma. Dobra, a co ty masz w skrzyneczce? Zobaczmy. Ej, on ma jakieś nowe, inne itemy. Złota laska, złota buława, złoty trójząb. Co jest grane? Złoty sztylet! Odwrócony złoty sztylet. Co? Złota włócznia? Złota kosa? Ej, pierwszy raz takie itemy widzę. Będziemy wszystko testowali, dobra, a tu u mnie zobaczmy. Ej, ja też mam jakąś diamentową kosę mam i później mam Diamond Spectrite Sword. O, to itemy są naprawdę mocne. Dobra, no to tak, widzowie, zanim zaczniemy, jeszcze nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry, właśnie taka mała na dole wam się wyświetla, więc jeżeli możecie, to kliknijcie, Sebek będzie zadowolony, smileslow będzie zadowolony, o właśnie stoi tam i się do was uśmiecha. On nie ma twarzy, ale, ale tak naprawdę to się uśmiecha do was. Dobra, e, słuchajcie, no a więc tak, bierzemy pierwsze itemy, e, bierzemy od razu wszystkie? Nie, najpierw testujemy po kolei. Wiecie co? Mamy przed sobą diamenty, mamy przed sobą di- e, złoto, więc może najpierw przetestujemy kilofy, kto będzie szybszy, czy smileslow wykopujący złoto? E, na przykład damy sobie po dziesięć sekund i zobaczymy, kto ile bloków wykopie, kto ile będzie miał. Smileslow, zgadzasz się na to? Halo, słuchasz mnie w ogóle? Bo, bo nic się nie patrzysz na mnie, ani nic. O, e, on był jakiś zastany. Dobra, no to patrz się i się skup, dobra? Bierzemy najpierw e, sobie kilofiki, także ja mam jeden kilof i mam też drugi kilof diamont, ale tego chyba nie będę używał tego, bo jest chyba mocniejszy. Poczekajcie, ten ma pięć obrażeń, a ten ma osiem. No, no rzeczywiście będzie mocniejszy, więc przetestujemy sobie te dwa kilofy. Najpierw zaczniemy od zwykłego diamentowego, smileslow ma zwykłego złotego, więc e, zaczynamy rywalizację, ale przed tym jak zaczniemy jeszcze, widzowie, nie zapomnijcie zostawić subskrybera takiego czerwonego jak moja bluzeczka, także kliknijcie go, jeżeli możecie, dobijamy trzysta tysięcy, tak jest, już dużo nie brakuje, także kliknijcie, a będzie fajnie. I my zaczynamy, zaczynamy rywalizację, a więc tak, mamy po piętnaście sekund smileslow, kto więcej bloków wykopie, widzowie, trzymajcie za mnie kciuki albo za Smileslowa, jak tam wolicie, nie? Także zaczynamy na trzy, dwa, jeden, lecimy, lecimy, lecimy i pierwszy blok, drugi blok poleciał, dobra, i musimy odliczać te sekundy, także trzynaście sekund jeszcze zostało, a my już mamy, ej, mamy trochę bloków, trochę bloków mamy, dobra, dajemy radę, dajemy radę, dajemy radę, ej, osiem sekund, osiem sekund, widzowie, odliczajcie, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zero, stop, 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 nie kop więcej, nie kop więcej, ej, ej, bo ja nie mogę patrzeć, Dobra, no to możemy obliczyć. Ile bloków wykopałeś? E, możesz napisać na tabliczce, albo ja ci policzę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć razy dwa to masz dwanaście, a ja mam dwadzieścia! Ej, dwa razy prawie tyle wykopałem co smileslow, ale super. Dobra, ty, to może teraz drugi kilof przetestuję. Mam taki diamentowy, ale Spectrite, ten będzie na pewno mocniejszy, także zobaczmy. Ty weź se mocniejszy kilof, widziałem, że masz tam złoty mocniejszy, także kop sobie złoty mocniejszym, a ja będę kopał tym. Ile ten zaznacza? Zobaczcie, ile bloków naraz. Ej, jeżeli tak będę rozwalał to wszystko, no to elegancko. No dobra, to zaczynamy. Jesteś gotowy? O, wziął sobie inny kilofik. No dawaj, dawaj, smileslow, chodź tutaj i zaczynamy, bo nie ma czasu. Dawaj, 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 szybko, szybko, zostaw tą skrzynkę, smileslow. O, teraz ma coś innego, zobaczcie, coś złotego. Dobra, jakiś superaśny kilof. No to zobaczymy, kto będzie mocniejszy. Zaczynamy na trzy, dwa, jeden, przygotuj się i lecimy, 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 lecimy. Zobaczcie, ej, co, co jest grane? Nie, teraz pojedynczo mi to rozwala. Ej, po, ja chcę, ja chcę z powrotem po tyle, co było. Dobra, rozwalamy, rozwalamy, mało ważne, mało ważne. Mieliśmy dwadzieścia sztuk, a teraz ciekawe ile będzie. Hop, siup, rozbijamy, rozbijamy, rozbijamy jak najwięcej bloków, jak najwięcej bloków. Też mamy piętnaście sekund, więc odliczamy dziesięć, dziewięć, osiem, odlicz, dawaj Sebek, dawaj Sebek, szybko, szybko, lecimy z tymi diamentami. sześć, pięć, cztery, trzy, nie, nie, dwa, jeden i stop, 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 czas, stop, czas, stop, czas. Zobaczymy, ile smileslow wykopał i ile ja wykopałem. Tego chyba nie doliczę, słuchajcie, ale miałem... Wow, smileslow jaki ma kilof, ej, rozwalił konkretną dziurę. Dobra, całkiem nieźle to wygląda. smileslow, ile masz diamentów? Weź mi na tabliczce napisz, bo nie chce mi się tego liczyć, a ja u siebie podli policzę. Słuchajcie, miałem dwadzieścia diamentów i tutaj pięć sztuk musimy odłożyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, to już miałem, czyli sześćdziesiąt dziewięć diamentów. Ej, konkretnie wykopałem sześćdziesiąt dziewięć diamentów, trochę już jest, nie? A ten ile wykopał? Zobaczmy. sześćdziesiąt siedem, ej, o dwa, o dwa tylko. Wow, ej, ten kilof jego też jest mocny. Dobra, konkretnie, fajnie, bardzo fajnie, podoba mi się. No to tak, pierwszą konkurencję udaję za wygraną. Mało co i by ze mną wygrał, słuchajcie, dwa, dwa złota mu zabrakły, czyli jakieś, nie wiem, pół sekundy dosłownie. Dobra, a więc tak, odkładamy te złoto, znaczy ty odkładaj złoto, ja odkładam diamenty, słuchaj, te, te kilofy też możemy odłożyć. To teraz widzę, tutaj mamy coś do walki jeszcze, są jakieś dwa zombiaki, więc bierzemy zbrójki. Ej, smileslow, bierz zbrójki, bierz zbrójki i bierz mieczyki. Mieczyki, e, strzały później wykorzystamy, już mam na nie pomysł. Dobra, no to bierzemy tylko mieczyk jeden i mieczyk drugi, bo mam jeszcze Spectrite i będziemy, zob- zobaczymy, kto po prostu szybciej uwali, uwali zombiaka. Kto będzie szybszy? Ja już zakładam sobie diamentowe ciuszki. Okej, mamy dwa mieczyki. smileslow, weź sobie dwa mieczyki, takie, żebyś miał jeden mocniejszy, drugi słabszy. Zrobimy sobie dwie próby, dobra? No to lecimy, lecimy. Ja idę jako pierwszy, albo, albo ty idziesz jako pierwszy. Dawaj, wchodzisz, wchodzisz tutaj, zapraszam. Tak, tak, tu jest bramka. Zamknij tą bramkę z powrotem, dobra. E, musisz mieć, no dobra. No to bierz jednego jakiegoś, obojętnie, po lewej albo po prawej. Otwórz sobie, dobra, on cię powinien zaatakować. Tak, atakuje go, atakuje go, zobaczcie.
Jest walka, jest walka, jest walka. Liczymy mu sekundy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no dawaj, smileslow, dawaj, dziesięć, jedenaście, dawaj, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, no smileslow słabo ci idzie, no dawaj go, już bym go miał rozwalone, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, no dwadzieścia sekund, ej, nie, no wygram z nim na pewno, on nie ma szans, weź se zmień mieczyk na lepszy, mieczyk na lepszy se weź zmień, no i dalej się patrzymy, już jakieś trzydzieści sekund minęło, uuu, bu, słabo, słabo, bardzo słabo, ej, chyba muszę ci pomóc, zobaczcie, on się minutę będzie bił. Dawaj, dawaj, smileslow, bo słabo ci idzie. O, zmienił mieczyk, wziął chyba jakiś lepszy. Dawaj, wygrasz to. O, więcej serduszek mu zadaje. I tak, pokonał go, ale, ale, ale bardzo słabo, bo to jakieś pięćdziesiąt sekund trwało. Patrzcie na mnie, patrzcie na mnie, ja wchodzę i też będę słabym nawalał. Tak jak smileslow na początku nawalał słabym, ja też mam słaby, diamentowy, także wchodzimy do środka, a jak nie będę mógł sobie dać rady, to wezmę sobie Spectrite, to on jest bardzo mocny. Także otwieramy i zaczynamy. Licz sekundy. trzy, dwa, jeden i startujemy, startujemy, a masz, a masz, rozwalamy go, rozwalamy, rozwalamy, muszę z nim wygrać. Padniesz, padniesz, słabym mieczykiem, zobaczcie, co się z nim dzieje. Ten zombiak nie może nawet do mnie dojść. O, dopiero pierwsze i drugi raz mi zadał jakieś obrażenia. Dobra, już jakieś dziesięć sekund minęło. Musimy szybko to zrobić, szybko, szybko, szybciej niż smileslow. Musimy to wygrać. A masz, a masz, zombiaku, a masz, a masz, a masz, wygrywamy, wygrywamy to. Tak jest, tak jest, wygrywamy. Padasz, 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 ty mały, wredny zombiaku. A masz, a masz, zobaczcie, rozwalam go, rozwalam go, już dwadzieścia sekund minęło. Jednak nie jest taki prosty, jednak nie jest taki prosty. Dobra, biorę lepszy mieczyk, biorę lepszy mieczyk i go nawalam. O, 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 takie coś to ja lubię. Smileslow, wygrałem kolejną konkurencję. Jakieś dwadzieścia pięć albo trzydzieści sekund maksymalnie, słuchajcie widzowie, walczyłem z tym zombiakiem, czyli jednogłośnie wygrywam. Jak na razie, no to powiem wam, że diamentowe itemy są lepsze od złotych. Chociaż smileslow nie ma takich złych tych itemów, bo widzieliście, on ma tam jakąś rózg-, rózgę, nie rózgę i inne rzeczy. A tutaj mamy jeszcze bloki, bloki normalnie z ziemi. Ej, może tutaj też będziemy konkurować, ale wiesz co? Łopatami. Dawaj łopaty teraz bierzemy. Bierzemy łopaty, te mieczyki odkładamy. Jakie my tu łopaty mamy? Jedną diamentową i jedną mamy Spectrite. O, już widzę, że będzie dobrze, będzie fajnie, superancko. Także bierz sobie łopatę, no, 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 bierz, ma wziętą jedną i wziętą drugą. Weź dwie, no i zaczynamy. Mamy przedzielone bloki na pół, no to zobaczymy, kto wygra. Najpierw zaczynamy zwykłymi. Weź sobie zwykły, ten, zwykły złoty, ten, jak to się nazywa, łopatę zwykłą złotą, a ja wezmę zwykły diamentową, e, zwykłą diamentową łopatę, ale mi się miesza język normalnie, za dużo tutaj mówię. Dobra, no to zaczynamy na trzy, mamy też piętnaście sekund, trzy, dwa, jeden i start, start, zaczynamy, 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 poszło, poszło, minutnik zaczął liczyć, no i rozwalamy, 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 słuchajcie widzowie, ale emocje, dwanaście sekund już minęło, nawalamy, nawalamy, będę, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, tak jest, osiem sekund, osiem sekund, dokopałem się do końca, co jest grane, co jest grane, kopiemy tutaj, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, stop, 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 zbieramy wszystkie te, dobra, Smileslow, mam nadzieję, że nie oszukujesz. Zobaczmy, ile on tutaj wykopał. Hop, siup, lecimy. Ej, dosyć daleko. Powiem wam, że dosyć daleko, jak na dwa klocki, co nie? Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, nie, dobra, nie doliczę się. Weź mi napisz, ile ty, ty masz tej ziemi. Ja, ja wtedy ci powiem, ile ja mam i zobaczymy, kto wygrał. <laughs> No, no, patrzę, patrzę. trzydzieści sześć, ja mam czterdzieści sześć, panie, wygrałem kolejną konkurencję. Dobra, no to teraz weź lepszy ten, lepszą łopatę, a ja wezmę też lepszą. No i lecimy. Zobaczymy, kto teraz wygra. Mam nadzieję, że ja także zaczynamy. trzy, dwa, jeden, zero. Lecimy, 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 lecimy. Znowu pojedynczo, znowu pojedynczo. O piętnaście sekund mamy. Dawaj, dawaj, Sebek, dawalaj, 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 dawalaj. Ja miałem czterdzieści sześć, tak? Dobrze pamiętam, dobrze. No, nawalamy, nawalamy, rozwalamy, rozwalamy. No, jak najwięcej ziemi, jak najwięcej ziemi. Tak jest, po cztery rozwalam. Ej, całkiem zacna ta łopata. W dół też lecimy. Dobra, na wszystkie boki. Elegancko. Jeszcze cztery sekundy, dosłownie cztery sekundy. Musimy szybko wykopać. trzy, dwa, jeden, zero. Stop, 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 stop. Zatrzymuję czas, zatrzymuję czas. Zbieram ziemię, no i liczymy. Liczymy, kto ile wykopał. Hop, siup. Ej, dosyć konkretnie jej nazbierałem. Dobra, jeszcze tutaj jedna sztuka chyba były. Dwie sztuki były, dobra. No i co, SmilesLow, ile masz? Ja miałem czterdzieści sześć, dobra, czterdzieści sześć minus sto, poczekajcie, ja sobie to odejmę. czterdzieści sześć musi zostać, dobra. No i teraz wszystko sobie dodajmy do kupy, jedno, dobra. No i mamy tutaj trzydzieści i sześćdziesiąt cztery, to jest dziewięćdziesiąt trzy sztuki mam ziemi, a ty masz, poczekajcie, osiemnaście? Ej, jak to? Co, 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 dlaczego? Jak ty to zrobiłeś? Ej, coś ty oszukiwałeś. trzydzieści sześć, tu jest jedna tabliczka niepotrzebna, dobra, wywalę ją. Ej, totalnie nie wiem, nie, nie, nie rozumiem tego, ale przegrał. No, on osiemnaście, a ja dziewięćdziesiąt sześć. Ja, jak ja to zrobiłem, to ja nie mam pojęcia, ale dużo więcej od SmilesLowa zrobiłem. No dobra, no to złoto na razie nie wygrywa pod żadnym pozorem, słuchajcie. Idziemy odnieść i zrobimy sobie jeszcze jedną konkurencję. Tym razem zrobimy sobie, słuchajcie, z, z, z normalnie tymi e, łukami i strzałami. Także odkładamy wszystko, łopaty, ziemię, ziemia się nie przyda. Bierzemy sobie diamond spectrite, to sobie bierzemy. Bierzemy sobie jeszcze zwykłe strzały i zwykłą e, właśnie ten, i zwykły łuk. Zobaczymy, kto w tej konkurencji będzie lepszy. Słuchajcie, mamy jeszcze do przetestowania siekierki. Są dwie szma-, te, y, dwie, jedna zwykła, jedna mocniejsza. Mamy jeszcze kilofy, nie wiem, czy kilofy będziemy testowali, ale możemy spróbować je później. E, te mieczyki już mamy wykorzystane. Jeszcze coś takiego, diamentowa kosa, ale to bardziej do trawy, a my trawy nie mamy. E, to już wykorzystaliśmy. No to chyba wszystko będzie, słuchajcie. Jeszcze został nam kilof i normalnie siekierki, także oglądajcie do samego końca, będzie fajnie, będzie fajnie. Także SmilesLow, zaczynamy e, W tej konkurencji, słuchaj, najpierw zobaczymy, na ile hitów ja ciebie sprzątnę zwykłym łukiem i strzałą. Zapisz sobie spawn pointa w tym miejscu, ja też sobie zapisuję. No i e, nawalam cię strzałami, także uważaj, możesz ściągnąć albo nie, nie ściągaj. Zostaw całą zbrójkę, y, tą złotą, jaką masz. Zobaczymy, na ile hitów cię ściągnę zwykłym y, łukiem i strzałami i później zmienimy na te Spectrite. Czyli zaczynamy na trzy, dwa, jeden. Zaczynam, zaczynam, zaczynam. A masz jedna strzała, liczcie widzowie. Druga strzała, trzecia strzała, czwarta strzała, czy piąta i, i piąta. Dobra, dałem radę. Ej, jeszcze głowa mu wypadła. Co jest grane? Słuchaj, podnieś tą głowę, ona jest twoja. Dobra, e, czyli na pięć strzałów cię rozwaliłem. To teraz twoja kolej. Dawaj, nawalaj mnie. Za trzy, dwa, jeden i dawaj, strzelaj, strzelaj, napiął łuk, o, poleciało, jeden hit, ej, drugi, ale mi w ogóle nic życia to nie zabiera. Trzeci, co jest grane, ale słabo, bo, bo ja wygrywam. Dobra, on nie da rady, bo mi się cały czas życie regeneruje. <laughs> Wygrałem kolejną konkurencję, o tak, ale jestem super. Ej, co jest ze mną? Dlaczego ja się tak świecę? Czy wy widzicie to? Ej, ja chyba coś specjalnego ubrałem, poczekajcie. Nie, ale, ale się świeciłem. O, już się nie świecę. No, może trochę, no tak, trochę bardziej niż Smileslow. Ty, twoje strzały mnie nie ruszają. O, po uwaleniu mnie strzałą ja się tak podświetlam. Ale fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, super, mi się podoba. Słuchaj, ze strzałami, e, no wygrałem. Wygrałem, jesteś zbyt słaby. To dawaj teraz e, te lepsze. Lepsze normalnie próbujemy, zobaczymy, kto teraz będzie lepszy. Bierzemy Spectrite. E, Smileslow, chowaj, chowaj po prostu ten łuk. Ja kolejną konkurencję wygrałem. Weź się ustaw do mnie prosto. No i zaczynamy, na ile strzałów cię rozwalę. trzy, dwa, jeden i zaczynamy. trzy, dwa, jeden, a masz! Raz, dwa, trzy, i padaj, padaj i cztery, bo no nie, jeszcze nie padł, co? Ej, dlaczego? pięć, sześć, na sześć strzał, przecież tu Spectrite jest lepsze. A, dobra, rozumiem. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo ja strzały miałem jakieś zwykłe. Dobra, ja je wywalam i, i próbujemy tymi lepszymi strzałami. Dawaj. Po trzech hitach myślę, że padniesz na poważnie. Także dawaj. Trzy, dwa, jeden i strzelam. Raz, dwa, e, czekaj, czekaj, dwa i teraz ostatni, ostatni ruch, ostatni trzy, czekaj, czekaj, czekaj. E, trzy, no nie, nie mogę go trafić. No, raz, dwa i trzy, padł. Tak, udało się, jest, padł. <laughs> Haha, Spectrite są lepsze, dużo lepsze. Dobra, na szczęście wygrałem. Teraz yy, oby Smileslow ze mną nie wygrał. No to słuchaj, o, on był bez hełmu, to ja też będę bez hełmu, bez zbrójki. Dawaj, dawaj, no, zobaczymy, czy ze mną wygrasz. Czekaj, zbrójkę se założę, bo ty jednak miałeś zbrójkę, tylko nie miałeś hełmu, to ja też hełmu nie zakładam. No zaczynaj, za trzy, dwa, jeden, nawalaj, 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 zobaczymy, kto to wygra. Raz, dostałem, no, dwa, o, prawie, no, dawaj, trzy, Yy, słabo mnie to bije. Cztery, no, no nie, nie dasz rady, bo mi się życie regeneruje. Nie rozwalisz mnie, nie jesteś w stanie nawet. No dawaj, szybko, szybko, mocno, mocno, mocno. Nie, no już dziesięć strzał poleciało. Dobra, wygrałem to, wygrałem tą konkurencję. Chodź teraz się zmierzymy, wiesz w czym? Normalnie w drzewie. W rąbaniu drzewa mamy tutaj dwa takie same drzewa i kto szybciej je wyrąbie normalnie, bez liści, dobra? Bez liści będziemy się mierzyć, tak tylko, żeby drzewo zniknęło. Ty będziesz po prawej, albo ja będę po prawej, a ty po lewej. Zobaczymy. Dobra, bierzemy najpierw sobie e, to sobie odkładamy, to hop siup, hop siup. Dobra, i bierzemy sobie siekierki, siekierki, ja, ja biorę te, smileslow też bierze swoje. Najpierw zaczynamy ze słabszymi, czyli zwykłymi diamentowymi. Dawaj, stawaj przy tamtym drzewie, no i zaczynamy. Jesteś gotowy, smileslow? Wszystko jest? Dobra, no to zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start, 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 lecimy, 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 rozwalamy drzewo całe, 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 całe. Dobra, już, już mam, już mam. Ej, smileslow też. Ej, on był szybszy. Pierwsza konkurencja, którą wygrywasz. Wow! Ej, gratuluję ci, smileslow. Jesteś w tym dobry. Dobra, no to bierzemy teraz drugie drzewa. Może, możemy je odłożyć. Dawaj, odkładamy je tak jak były. O, siup, to co wyrąbaliśmy, to odkładamy. Weź tam, odłóż to. No i zobaczymy drugą konkurencję, czy wygra, czy nie. Ja mam Spectrite, czyli rozwalam trzy bloki. Ciekawe, jaką smileslow ma, żeby nie miał czasem lepszej. Także zaczynamy. trzy, dwa, jeden. Lecimy, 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 rozbijamy, rozbijamy. Aj, coś mi nie stykło, coś mi nie stykło, chyba to przegram. Ej, nie, nie, nie. Ej, smileslow ma już rozbite. Rzeczywiście w tej konkurencji wygrał. Zobaczcie, te, jednak te się okazały lepsze siekierki złote od moich diamentowych. No dobra, ale to jest dopiero pierwsza konkurencja, którą smileslow wygrał. Dużo konkurencji było, których ze mną, no niestety nie wygrał, przegrał. No cóż, dobra, no to teraz zobaczymy. A nie, kilofy już testowaliśmy, szczerze mówiąc, przecież tutaj rozwalaliśmy. Czyli smileslow, decyzja jest jednogłośna, wszyscy jurorzy mówią, że wygrałem każdą prawie konkurencję, no oprócz jednej. Oprócz jednej, tą ze siekierką, ostatnią konkurencję wygrałeś ty, złoty. No to słuchajcie widzowie, werdykt jest jeden, diamentowe rzeczy są dużo, dużo lepsze od tych złotych, no albo smileslow jest słaby i nie umie tego zaprezentować, więc dajcie znać, znać w komentarzu, który wy byście wybrali, czy diamentowy, czy złoty itemy, bo ja, ja zostałbym przy tych diamentowych raczej, także <laughs> wy też możecie wyrazić swoją opinię. No i oczywiście wbić na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagrama, wbić sobie, zobaczyć zdjęcia z prawdziwego życia, jak wygląda w prawdziwym życiu. A ten odcinek już się kończy, także co, ja się z wami żegnam do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!